E, Po raz kolejny się spotykamy na tej tak zwanej akcji Misia. E, Chcemy pokazać e, te misie, które będą rozstawiane e, w centrum, ogólnie w całym naszym mieście. E, A ta akcja nawiązuje do szóstki dzieci, która e, przemocy wobec tej szóstki dzieci w centrum naszego miasta. E, Te misie, jak tutaj widać, mają napisane: nie bij mnie, kochaj mnie. Chcę ponownie pokazać, że przemoc wobec dzieci dzieje się w naszym mieście. Nie chcemy, żeby to się działo i przechodniom, którzy będą przechodzić obok tych pluszaków, e, widziały te osoby, e, że coś się na terenie naszego miasta e, dzieje. Przechodnie, które widziały, że jest taka, taka karteczka i może powiążą to jakoś z małymi dziećmi, e, które doznają przemocy domowej, żeby reagowały, żeby dzwoniły pod stosowne numery alarmowe, e, żeby nawet rozmawiały z takimi dziećmi, że coś jest nie tak. E, Z tego miejsca chciałem podziękować również za zaangażowanie w historię Misia mm, sztabowi Włocławskiemu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, e, Państwowej Uczelni Zawodowej we Włocławku wraz ze studentami, e, Zespole Szkół Technicznych, e, Kołu Wolontariackiemu przy Szkole Podstawowej numer dwadzieścia oraz samym Włocławianom, że przynosili te pluszaki.
Przede wszystkim pluszaki prezentują obrażenia, jakie dziecko może mieć po przemocy, która została skierowana w jego stronę. Mają najróżniejsze jakieś opatrunki na złamane kończynki, opatrunki na oczka. Tak naprawdę wszystko, co nam się skojarzyło, to zrobiliśmy.
Co z tymi misiami się stanie? One dzisiaj trafią e, na ulicę Włocławka, ale co dalej?
To zależy od samych Włocławian. To zależy od samych Włocławian, czy może jakimś dzieciom się spodoba ten miś, e, może jakimś przechodniom. Oczywiście można je zabrać do domu. E, I to jest w sumie fajne, że te misiaki będą miały swój dom.